Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję. To dla mnie duże było wyzwanie, ale też duża radość, że mogę tu dzisiaj zaprezentować kawałek, tylko kawałek doświadczeń, które przeżyłam w drodze badawczej, będąc w realizacji tego projektu. Także też dziękuję panu profesorowi za zaproszenie mnie do udziału w tymże projekcie, tym bardziej, że współpracujemy ze sobą już od ponad dwudziestu lat, także to jest jakby jedna część naszej w takiej trochę wspólnej drogi zawodowej. Proszę Państwa, chciałabym powiedzieć o swoim doświadczeniu, ponieważ jakby tutaj o tych hamulcach, o tym, co rozwijało badania, co było trudne w badaniach, przewijało się w wypowiedziach wielu prelegentów, który, którzy występowali wcześniej. Natomiast powiem o swoim doświadczeniu i chciałabym otworzyć teraz drzwi szkoły. Prowadziłam badania na terenie województwa śląskiego w dwóch, w dwóch miastach, w szkole podstawowej, w technikum i w szkole branżowej. Badania były prowadzone w sposób holistyczny, czyli dotykały i rodziców, i nauczycieli, i uczniów, jak również kadry zarządzającej, ale również tego pionu psychologiczno-pedagogicznego. I tak jak profesor tutaj wspomniał, bywało tak, że wypowiedzi były spójne, ale bywało tak, że te wypowiedzi się zupełnie rozjeżdżały, mówiąc kolokwialnie, w zeznaniach. Ale też nie o to chodzi, proszę Państwa, bo wchodząc do szkoły na badania, doznałam po raz pierwszy takiego, takiej refleksji i może dlatego, że jestem nauczycielem, podeszłam do tych badań bardzo empatycznie, doświadczyłam takiej sytuacji, że po raz pierwszy badam i, i py- pytam środowisko szkolne o coś, w czym sama jestem. Czyli przeżyłam pandemię, byłam na tym samym początku, na którym, w którym byli nauczyciele, rodzice i uczniowie. Przeżywałam, martwiłam się, miałam niepokoje i lęki, a teraz przyszło mi stanąć przed respondentami i o to ich pytać. W związku z tym jakby stworzyłam sobie taki opór w oporze. I trudne to było do przejścia, dlatego że reflektowałam wypowiedzi respondentów z tym, czego ja doświadczałam. Odwołam Państwa do Olgi Tokarczuk, bo ona mówi o tej czułości i empatii. Dokładnie to jest to, o czym powiedziała Olga Tokarczuk na swoim wystąpieniu w momencie, kiedy odbierała Nagrodę Noblowską, też w sytuacji pandemii. Zresztą na początku pandemii usłyszałam takie piękne zdanie, że pandemia jest serum prawdy o nas i o świecie. I myślę sobie, że tak jak dzisiaj wszyscy tutaj wykładowcy mówili z różnych poziomów, o różnych sytuacjach i historiach, to myślę sobie, że jak dobrniemy do końca tego projektu, to być może tą prawdę odkryjemy, prawda, panie profesorze? Być może do, do, dotkniemy, dotkniemy gdzieś tam tej prawdy. Także tyle mojej refleksji na początku. Otwieram Państwu drzwi szkoły i powiem o oporze badawczym, ale powiem o tym oporze z taką dozą własnych doświadczeń bez, teore- bez teoretyzowania. Powiem tak, że ten opór jest odnajdywany w różnych dyskursach i w filozofii, i w naukach humanistycznych, i w naukach społecznych. Natomiast szukając różnych definicji, spotkałam to, co jest tutaj na slajdzie zapisane, że jest związane z kompetencją krytycznej oceny rzeczywistości społecznej. Czyli jeżeli my zadajemy pytanie, to otrzymujemy taką albo inną odpowiedź ze strony respondenta i rzeczywiście tak było. Ja skupiłam się w tych miejscach, w których byłam, na wywiadach grupowych, na wywiadach indywidualnych. W szkole podstawowej występowała bardzo duża przychylność badawcza i taka przychylność do przeprowadzenia badań, natomiast spotkałam się oporem w szkole ponadpodstawowej, gdzie odmówiono mi przeprowadzenia nie wywiadów, ale ankiet. W związku z tym musiałam pogłębić swoje badania, opierając się tylko na wywiadach indywidualnych i grupowych w całej społeczności szkolnej. Proszę Państwa, dlaczego uczniowie i społeczność szkolna nie chcą udzielać odpowiedzi na pytania, bo też tak się wydarzyło w szkole ponadpodstawowej, nie chcą brać udziału w badaniach socjologicznych, bo mają tego przesyt. Proszę Państwa, wystarczy otworzyć internet i lecą sondaże, pytania, zaproszenia do różnego rodzaju wywiadów, ankiet. Rozmawiając z dyrektorami w szkołach, w których byłam i zapraszałam do badań, to dyrektorzy mówili wprost, ale proszę pani, ja mam codziennie pięć, sześć zaproszeń do badań odnośnie pandemii z różnych instytucji, z uniwersytetów i dlaczego ja mam wybrać akurat badania, które pani realizuje w ramach projektu zielonogórskiego. No i w związku z tym, że było wsparcie ze strony kuratorium, miałam mocne argumenty i to było to przełamywanie oporu. W związku z tym spotkałam się z taką też nieufnością i frustracją, ale może jest to związane z doświadczeniami przede wszystkim całej społeczności szkolnej, w związku z tym, że tych badań jest coraz więcej i nie tylko prowadzonych naocznie, kiedy wchodzi ankieter, ale również za pomocą telefonów, za pomocą internetu, za pomocą maili. Jesteśmy tym po prostu zasypywani, a w kontekście tego, że bardzo nas interesuje to, co dzieje się w naszym projekcie, czyli pytamy uczniów, rodziców i nauczycieli, to to jest grupa, y, która została mocno przyparta do muru różnego rodzaju pytaniami i wyzwaniami y, związanymi z realizacją różnych badań i projektów. Też jest pytanie, które też jest w opozycji do badań, związane z jakością badań, ponieważ trafiają do szkół ankiety byle jak opracowane. Przychodzą ludzie nieprzygotowani do, do tych badań. Prowadzone są przez byle kogo i byle jak, są za długie, za krótkie, po prostu nie są zrobione zgodnie z jakością badań socjologicznych i to też budzi opór. W związku z tym pojawia się bardzo dużo pytań, przede wszystkim ze strony dyrektora szkoły. szkoły. No i kolejne pytania, które są zadawane na terenie szkoły, które również budzą i budują ten opór między badaczem a środowiskiem szkolnym. Po co pani robi te badania? Co ja z tego będę miał? Co będzie miała z tego szkoła? Oczywiście ja nie będę Państwu odpowiadała, bo ten wymiar, że my coś dajemy, na przykład raporty szko- szkole, które przygotowuje doktor Radek, z czego potem szkoła jest zadowolona, to jest ten wymiar dodatkowy i przenosi się na efekty pracy szkoły, bo korzystają szkoły z tych raportów. Przecież i tak jak te badania zostaną przeprowadzone i to będzie kolejny raport, to i tak to nic nie zmieni. A kto i w jaki sposób to został, będzie wykorzystywał to, co ja powiem.
Czy to wpłynie na przykład na moją pracę? To było często pytanie zadawane przed wywiadem indywidualnym albo przed wywiadami grupowymi przez nauczycieli, a rodzice zadawali pytanie, czy to ma jakiś związek z moim dzieckiem i czy jeżeli ja będę odpowiadała zgodnie ze swoim sumieniem i prawdą, czy nie zaszkodzę swojemu rodzicowi. To jest oczywiście w kontekście też kontraktu zawiera-, zawieranego z daną grupą, z którą się spotykałam. Też było zawsze pytanie, czy ankieta jest anonimowa, czy jest dużo pytań otwartych. Pytania otwarte jednak też budzą dużo lęku, szczególnie te w ankietach, które były za-, zawieszone na web ankiecie. Czy jest dużo tych pytań otwartych, czy ja tam muszę dużo, dużo wypisywać. Jednak respondenci wolą pytania zamknięte. No i oczywiście też to, co powiedział przede mną doktor Wdowski, że czerwiec i maj to był bardzo trudny czas, a więc szkoły i nauczyciele nie przystępowali do badań i wręcz odmawiali z tego powodu, że była klasyfikacja, że były matury, że były egzaminy ósmoklasisty. Myślę sobie tak, że wszystkie te pytania, które tutaj są zawarte na tym slajdzie, podszywał też trochę taki lęk. Dlatego, że wszystkie pytania, które były kierowane do respondentów, każdy z nich jakby przepuszczał przez swoją refleksyjność. I teraz co z tym zrobić? Ja nie odpowiem w tej chwili, bo to jest cała kultura i organizacja pracy badacza. Jak rozbrajać opór, o tym będzie mowa też w następnym wystąpieniu. Co jeszcze mogę powiedzieć o takim oporze, z którym się spotkałam u rodziców i nauczycieli? Proszę Państwa, taki wymiar trochę związany z wartościami, które są ważne dla nauczycieli, dla rodziców i w sferze zawodowej, i w sferze osobistej. I rodzice, i nauczyciele boją się przyznawać do pewnych postaw i wartości, które są głęboko w nich. W związku z tym i z tą obawą albo długo się zastanawiali, jak mają odpowiedzieć na pytanie, występ, które zadawałam, a nieraz bywało tak, że milczenie stawało się pewnego rodzaju oporem w przeprowadzeniu badania. Nie chcą również ujawniać własnych myśli, postaw i preferencji. I to też było bardzo trudne, ponieważ musiałam dopytywać i rozszerzać jakby to, co miałam przygotowane, aby przeprowadzić dane spotkanie indywidualne bądź grupowe.
No i zawsze pojawiało się, pojawiała się nieufność i pytanie, ale po co? Przecież tyle tego mamy. I to jest też konfrontacja szkoły i domu, bo jeżeli gdzieś pojawiały się takie postawy u rodziców i nauczycieli, to ja jako nauczyciel, ale również jako osoba, która od wielu, wielu lat współpracuje jako edukator, to od razu mnie się otwiera taka, taki obszar, co jest w relacjach między szkołą a domem. W, w rodzicach, w obszarze oporu zawsze było myślenie, jeżeli ja coś odpowiem nie tak, to czy to może zaszkodzić mojemu dziecku? I to nie wypływało podczas badań i wywiadów, ale na przykład miałam pytanie po skończonym wywiadzie ze strony rodzica. Czy to na pewno jest anonimowe, czy na pewno to nie zostanie wykorzystane. Generalnie dorośli boją się pytań osobistych, dlatego że przepuszczają te pytania przez swoje doświadczenia, przez swoją refleksyjność i boją się w związku z tym szczerych odpowiedzi. Co z tego będą mieć, co to dla mnie zmieni, co ja mogę zmienić, jeżeli te badania zostaną potem zaprezentowane w formie raportu. Czy w ogóle ja mam na cokolwiek wpływ? Jeżeli natomiast chodzi o uczniów, to uczniom towarzyszyła taka wielka ciekawość poznawcza, szczególnie w szkole podstawowej. W szkole podstawowej razem z zespołem psychologiczno-pedagogicznym przeprowadziliśmy, przeprowadziliśmy ankietowanie normalne, papierowe i to było bardzo duże doświadczenie. Uczniowie mogli dopytywać i tam tego oporu było mniej. Natomiast tak jak powiedziałam, w szkole ponadpodstawowej nie było zgody ze strony uczniów, aby podejść do badań ankietowych. Natomiast uczniowie w podstawówkach dużo dopytywali, szczególnie y, trzeba im było wyjaśniać pytania, które dla nich były y, niejasne. Natomiast i uczniowie, y, i nastolatkowie, i uczniowie w szkołach podstawowych bardzo chętnie uczestniczyli w wywiadach y, grupowych. Natomiast co było y, trudne? Trudne było znudzenie, niechęć taka do wypełniania ankiet, do udzielania odpowiedzi. Szczególnie, wiecie, u nastolatków jest taka, taka poza po prostu. Nie chce mi się, ty zobacz, co za tym w związku z tym stoi. No i proszę Państwa, duży, duży taki obszar to RODO i czas. Czas respondentów, a kiedy, a o której, zawsze pytanie o RODO, o zgody uczniowie, rodzice uczniów niepełnoletnich musieli takie zgody podpisywać.
U nauczycieli również duży, duży obszar związany z czasem, ale też jeżeli zapraszałam do wywiadów indywidualnych, to po prostu odmowa. I tak też pokazują badania, że odmowa wzięcia udziału jest najczęstszą przyczyną nierealizowania badania. Jest to tak zwana jedna czwarta wszystkich przypadków niedostępności do respondentów, ale tutaj te przyczyny po prostu się bada, bo jest też niejasność dlaczego. Proszę Państwa, ja myślę sobie tak, że mówiąc o oporze w badaniach, też trzeba wziąć udział, wziąć pod uwagę taki społeczny kontekst oporu, a mianowicie, co z tego będę mieć, co to jest, co to w ogóle dla mnie coś znaczy, co to zmieni w moim życiu albo w ogóle w życiu moich dzieci. W związku z tym tutaj warto spojrzeć na cel. Ja jako badacz mam cel badawczy, projekt ma cel badawczy i o tym dzisiaj mówimy, natomiast nie przekłada on się na cele, wartości, postawy osobiste, a przede wszystkim również na potrzeby respondenta. I to też jakby jest w kontekście oporu, o którym powiedziałam. Proszę Państwa, na zakończenie taka moja też osobista refleksja. Jak wyłączałam, wyłączałam e, nagrywanie, to pozostawały dwie rzeczy w relacji przede wszystkim z uczniami. Tajemnica i wołanie o pomoc. Jak pracujecie Państwo z nastolatkami, a ja to robię od wielu, wielu lat, to zawsze było tak, a teraz Pani powiemy prawdę, ale niech to Pani nie nagrywa. Niech Pani tego nie nagrywa. Druga rzecz, jak widziałam nastolatkę, która siedzi przede mną i na pytania odpowiada zdawkowo, bo mi się nie chciało, bo ja tylko spałam, bo ja nie uczestniczyłam w tych lekcjach, bo to było nudne, i leci dalej ze swoją historią i biografią i rodziną, to ja jako nauczyciel wiedziałam, co mam z tym zrobić. I zostawałam jakby z tymi dwoma rzeczami po każdym wywiadzie indywidualnym i grupowym z dzieciakami. Także ja Państwu bardzo dziękuję.